Nasz sejmik tak aktywnie stara się współpracować z, także z organizacjami w terenie. Ja muszę powiedzieć, że generalnie zawsze oceniam, że mamy bardzo prężne i różnorodne organizacje w naszym województwie i aktywne, które działają na wielu polach. Najbardziej taką aktywność widzimy teraz w organizacjach na rzecz wsparcia osób z niepełnosprawnościami, wsparcie rodziny, dzieci, wsparcie także tych tematów związanych z przeciwdziałaniem szeroko rozumianej przemocy, a także teraz po konflikcie na Ukrainie i napaści Rosji, także organizacje się uaktywniły w pomocy uchodźcom. Chciałabym życzyć Państwu, żebyście mieli dużo szczęścia także w konkursach, które dla organizacji Urząd Marszałkowski organizuje. My mamy ponad siedem milionów złotych przeznaczonych w konkursach z pożytku w różnych tematach i bardzo zachęcam zawsze Państwa do składania tych wniosków. Może się za pierwszym razem nie uda, ale za drugim bądź za trzecim i takie wsparcie w tych trudnych czasach zawsze będzie potrzebne.
Powiat mogileński jest, już tutaj z panią przewodniczącą na wejściu rozmawiałem, pani przewodnicząca jest doskonale zorientowana, ale powiat mogileński jest bogaty w stowarzyszenia, jest ich ponad sto trzydzieści. My jako samorząd powiatowy staramy się każdemu z tych stowarzyszeń, które przychodzą do nas z inicjatywą organizacji jakiejkolwiek imprezy, pomóc. Zdaję sobie sprawę z tego wraz z zarządem, że ta kwota, którą my dysponujemy, jest niewystarczająca i nie wszyscy zawsze są zadowoleni, ale naprawdę staramy się każdemu z tych stowarzyszeń, jak wcześniej powiedziałem, pomóc. Tak naprawdę bez Was, moi drodzy, wiele imprez na terenie, przede wszystkim integracji mieszkańców, wiele imprez na terenie naszego powiatu by się nie odbyło. To dzięki Wam ta integracja społeczeństwa, tym bardziej po tych trzech latach pandemii, jest bardzo potrzebna i za to Wam serdecznie w imieniu własnym i zarządu powiatu mogileńskiego bardzo dziękuję. Życzę owocnych obrad i spełnienia w tej działalności, przede wszystkim, bo to jest działalność społeczna. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, ja spostrzegam organizacje pozarządowe jako uzupełnienie działalności zarówno rządowej, czy też samorządowej, bo tam, gdzie samorząd nie może, a może, Ale i także tam, gdzie nie jest w stanie dotrzeć, to właśnie są ku temu działające na terenie naszej gminy organizacje pozarządowe. I one spełniają ogromną, ważną rolę na różnych szczeblach i w różnych aspektach życia społecznego. My co roku, to co mówił pan starosta, na szczeblu gminy przygotowujemy preliminarz budżetowy na wsparcie właśnie organizacji pozarządowych i wydaje mi się, jestem ba przekonany, że ta współpraca dobrze się układa, że nie było żadnych negatywnych głosów, <clears throat> że coś się nie układa poprawnie, niepoprawnie. Ja jestem zwolennikiem, żeby organizacje pozarządowe były z dala od polityki, żeby nie mieszały się w politykę i tego Państwu z całego serca życzę. Organizacje pozarządowe to są właśnie organizacje apolityczne, które, które mają na celu poprawę życia, lokalnego życia w naszych małych ojczyznach. Życzę Państwu owocnych obrad i miłego spędzenia czasu w Grodzie nad Panną. Dziękuję bardzo.
Po pierwsze chciałem powiedzieć, proszę Państwa, że myślę, że w Mogilnie miałem tu okazję jako członek sejmiku kilka razy uczestniczyć w wydarzeniach trzeciego sektora. Zawsze były na wysokim poziomie, panie burmistrzu i panie starosto, zawsze były budujące, posuwające ten sektor jakby do przodu i przede wszystkim konstruktywne, co jest bardzo istotne. I ma pan doskonale rację, panie burmistrzu, że trzeci sektor nie powinien się mieszać do czynnej polityki, powinien załatwiać problemy społeczne i to na pewno robi również w Mogilnie. To jestem święcie przekonany, zresztą wiem to z autopsji, ponieważ miałem okazję wielokrotnie tego to obserwować. Również myślę, że w tym gronie wykładanie alfabetu, co robi sejmik, też nie do końca byłoby pewnie stosowne, ale pozwolę sobie Państwu przedstawić, czym się sejmik zajmuje. Po pierwsze, jesteśmy jedynym w Polsce sejmikiem organizacji pozarządowych, jeżeli chodzi o nazewnictwo. Tak się szczęśliwie złożyło, że Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego swoją uchwałą, również pan marszałek, postanowił taki sejmik powołać do życia. Są rady, które działają z poziomu, z poziomu województw, natomiast sejmik stanowi w swojej nazwie tylko i wyłącznie Kujawsko-Pomorskie, z tego co się orientuję. W związku z tym jest to na pewno taki ciekawy wyróżnik, bo możemy, mamy zaraz porównanie sejmiku samorządowego i sejmiku organizacji pozarządowych. Czym się różnimy, czy mamy takie same struktury, taka, taki, taki sam zakres działalności. Struktury oczywiście bardzo podobne, ponieważ członkowie sejmiku to są osoby, które są wybierane na poziomie powiatów, czyli jesteśmy delegatami. Reprezentujemy swoje środowiska, swoje powiaty. Oczywiście no, nie jest tak pięknie, że w całym województwie kujawsko-pomorskim wszystkie powiaty mają takie, tak jak w Mogilnie chociażby, takie organizacje, takie struktury, że wybierają swoich przedstawicieli, ale generalnie prawie wszyscy swoich delegatów delegują. Różnimy też się tym od sejmiku samorządowego, że z uwagi na tą aktywność społeczną swoich członków, swojego sejmiku, każdy powiat deleguje przedstawiciela oraz zastępcę.
Wadą tej struktury, chociaż to może być również zaleta, jest to, że jesteśmy organizacją jednak niesformalizowaną, czyli nie mamy osobowości prawnej, działamy na zasadzie właśnie oddelegowania i pracy na rzecz swoich organizacji oraz y, wszystkich organizacji w województwie kujawsko-pomorskim, ale czasami również mam takie wrażenie, że w Polsce, ponieważ często zajmujemy stanowiska w sprawach kluczowych i trudnych, które są trudne dla trzeciego sektora. Również zajmujemy stanowiska w wszystkich sprawach, które dotyczą trzeciego sektora i co jest istotne i ważne, delegujemy swoich przedstawicieli do różnego rodzaju podmiotów, które działają na poziomie województwa kujawsko-pomorskiego, gdzie głos trzeciego sektora jest ważny i znaczący. Takim przykładem może być Wojewódzka Rada Rynku Pracy, czy no, wszystkim nam bardzo bliska organizacja, czyli Rada Pożytku Publicznego, gdzie zapadają największe, najważniejsze decyzje, jeżeli chodzi o trzeci sektor.